Męstwo, cnota moralna, która polega na umiejętności podjęcia dobrej decyzji mimo niesprzyjających uwarunkowań zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych. Opowiem wam teraz historię, która wydarzyła się w pewnej szkole. Grupka chłopców i dziewczyn jednego internatu wpadła na pomysł, aby zażyć narkotyki. Późnym wieczorem wykradli się z internatu, aby się zabawić. Schowali się w pobliskim parku. Jeden z chłopców wyciągnął malutki woreczek z pastylkami. Młodzież była zachwycona i podekscytowana nowym doświadczeniem. Chłopak poczęstował grupkę pastylkami, jednak nie wszyscy mieli odwagę zażyć pastylkę. Skusiło się na nią czterech chłopców z grupy. W pewnym momencie po zażyciu pastylki jeden z chłopców zaczynał tracić przytomność. Z buzi wylatywała mu ślina z pianą. Cała młodzież zaczęła panikować. Po chwili wszyscy uciekli, chowając się do internatu, zostawiając chłopca w parku. Jedna z dziewczyn jednak wróciła na miejsce. Chłopak nadal leżał nieprzytomny, wyciągnęła telefon i zadzwoniła na 112. Karetka przyjechała bardzo szybko. Tym sposobem wykazała się niesamowitą odwagą, skutkiem czego uratowała życie kolegi. Czy masz takie sytuacje, gdy okazujesz męstwo?